Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Simona. to jest kolejny 41 już odcineczek, 41 dzień z naszej serii od Bosika do Epika, czyli serii, w której przez calusieńki rok bijemy boski, zbieramy na Epika, staramy się do niego nazbierać, prawda, bo to, to, to jest akurat, kurde... Rzecz, która, no, no, którą bardzo aktualnie chcę, bo no jednak posiadanie epika dla mnie osobiście to będzie takie coś, co, co sprawi, że no będę się dobrze czuł. To jest taki mój cel aktualny, żeby mieć dużo chęci do grania w tą gierkę a potem pewnie jak zdobędziemy epika no to moim następnym celem będzie zrobienie epika V2 także to nada mi taki kolejny cel do napierdzielania cały czas tą gierkę i, i starania się nazbierać um, czy znaczy no, nazbierać zrobić tego epika V2 także no nie będę już przedłużał wstępiku zapraszam do montażu bosków i słyszymy się na podsumowaniu odcineczka I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up, still gonna fight until I wanna say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet. But those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end. Stopping searching, yeah, it's burning All this passion hurts me I took action working, riding down these words No, I'm not okay, I just wanna be something I don't wanna be nothing, living all alone No, I'm not alright, I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone They say I'm way too obsessed and I've got nothing left And I'm not quite there yet, but the words they'll regret, cause I've got something left. Hey. No i jesteśmy już w depozycie odcinkowym. Jeżeli chodzi o dzisiejsze dropki, no to zdobyliśmy sobie dwa dryfki kurde z czempionów. Bodajże zdaje Majstelka, z tego co pamiętam. Także dwa, jeden wonik i jeden An. Poza tym, no nic ciekawego. już jaka dzisiaj bieda, tragedia, Chrystus panie. No dzisiaj nic takiego, dzisiaj nic dosłownie nie podropiło, jak już to jakiś białej temy albo jakieś pierdoły, które po prostu sprzedały właśnie u handlarza, także dzisiaj tylko dwa drify i kurde 166 188, tak. Ja przepraszam, przepraszam, jeszcze taki disclaimer, bo zapomniałem dodać, że no tak, oprócz tego dropnęliśmy jeszcze 8 imperiałów. Ale no, te imperiały nie wstawiam, bo one mi się przydają do przelosowywania daily, e, także no, ich, ich akurat tu nie wrzucam. No, no, no. Także, także jeszcze to zapomniałem dodać. <ścoughs> także no, dzisiaj bieda, przyznaję, dzisiaj bieda, pomimo tego, że lataliśmy, kurde, y, dwa boże, chwara, dwa te y, dwa, może jak on się nazywał, i wrawule y, y, i trzy misie, Także no, kurde. Po... no tragedia, dzisiaj tragedia akurat, jeżeli chodzi o dropienie. Um, no nie ma, nie ma co gadać, kurde. Dzisiaj naprawdę tra tragiczny odcineczek. No ale przynajmniej 166 tysięcy był odcinek, gdzie było dużo mniej, bo nie było ani przedmiotów, ani, ani pieniędzy. <gryw> A tak to przynajmniej 166 tysięcy zdobyliśmy. No. Niestety, takie odcinki, tak jak już kiedyś mówiłem, w odcineczkach też muszą być, takie dużo gorsze, no ale, e, no niestety, tak to wygląda, RNG dzisiaj nam nie sprzyjało, miejmy nadzieję, że w następnych odcineczkach będzie nam sprzyjać, także e, słyszymy się w następnych odcineczkach, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał, jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, suma, no i co, słyszymy się w następnych, tak jak mówię, odcineczkach, trzymajcie się, cześć i na razie!